Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Goraj, mili goście. Mam ten zaszczyt i przyjemność, by po raz pierwszy jako burmistrz Goraja złożyć Państwu serdeczne życzenia świąteczne i noworoczne. A czynię to nie tylko w imieniu własnym, ale również Rady Miejskiej i pracowników Urzędu Miejskiego w Goraju. Życzę Państwu zdrowych, spokojnych, radosnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym przy pachnącej choince i suto zastawionym stole. Życzę również, aby nadchodzący nowy rok przyniósł same sukcesy, radości, żeby spełniły się wszystkie Wasze plany, a przede wszystkim, żebyście Państwo byli zdrowi w tym trudnym czasie pandemii i żebyśmy mogli spokojnie spotkać się ponownie za rok, czego bardzo serdecznie życzę. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.